Czy wiecie, co to jest? To jest zawór, który otwiera i zamyka przepływ cieczy chłodzącej w silniku do nagrzewnicy w kabinie. Problem polega na tym, że z czasem plastik starzeje się i pęka. Gdy do tego dochodzi, tracimy płyn hamulcowy w parę minut. Jeżeli nie mamy tego wskaźnika na tablicy przyrządów, to nie wiemy, co się stało. Tracimy płyn, a wskaźnik temperatury pokazuje temperaturę płynu, którego już tam nie ma. Dojdzie wtedy do przegrzania silnika. W Volvo dziewięćset czterdzieści te kontrolki nie były podłączane. Ale pokażę Wam, jak można taką podłączyć. W modelach dziewięćset sześćdziesiąt, które dzielą te same zegary z dziewięćset czterdzieści, taka kontrolka jest. Więc kiedy wyciągniecie zegary z waszej dziewięćset czterdzieści, to ta lampka tam jest. Trzeba ją tylko podłączyć. Ta lampka tutaj podświetla Wam kontrolkę, o którą nam chodzi. Ścieżka tej lampki idzie do zacisku numer pięć na kostce. Ale jednocześnie przez tą diodę tutaj trafia do układu, który zapala nam wszystkie kontrolki w chwili rozruchu silnika. Kiedy ta dioda jest już tam wlutowana, to super, ale może być i tak, że tej diody tam nie ma. Jest tylko na nią miejsce. Więc trzeba ją wlutować. Lutując musicie uważać, bo ścieżki są zatopione w plastiku, który łatwo można stopić. Działając ostrożnie, można to jednak zrobić. Tutaj jest przylutowana dioda na wierzchu. Pamiętajcie o polaryzacji diody. Może być i tak, że nie będzie u Was tej kontrolki, ale wtedy przednią część zegarów można wymienić na taką z właściwą kontrolką. Aby podłączyć się do czujnika, potrzebna będzie Wam ta kostka wycięta od dawcy organów albo pojedynczy styk, który można kupić u dealera. W kostce w samochodzie musimy podłączyć się do piątego zacisku. Jak widać tutaj jest puste miejsce.
Kiedy mamy końcówkę od dawcy, otwieramy ją, aby pozyskać styk. Wyjmujemy którykolwiek styk i wpinamy go na pozycji piątej do kostki w samochodzie. Dolutowujemy długi przewód, który poprowadzimy do czujnika pod zbiornikiem płynu. Zbiorniczek do płynu, który na zewnątrz wygląda tak samo w dziewięćset czterdziestce i dziewięćset sześćdziesiątce, różni się tym, że w dziewięćset sześćdziesiątce ma czujnik poziomu w tym miejscu i kostkę, pod którą podpinamy przewody. Jeden do kabiny i zegarów na nasz zacisk w pozycji piątej, a drugi przewód poprowadzimy do masy pojazdu. Samo przełożenie sensora nie zadziała. Baniak musi być z pływakiem w środku. Jak widać, ten tu ma napisane, że jest bez pływaka. Po prostu trzeba od dawcy dziewięćset sześćdziesiątki wyjąć zbiornik z czujnikiem. Z przestrzeni silnika wiązki elektryczne wchodzą do kabiny po obu stronach w rogach. Trzeba przeprowadzić przewód z kabiny przez ten gumowy kołnierz i poprowadzić go do czujki w zbiorniku. Jak widać, spod zbiorniczka wychodzą przewody z czujki. Jeden idzie do kabiny, drugi na masę pojazdu, która znajduje się gdzieś tu. Mam tu wiązkę z Volvo dziewięćset czterdzieści i to właśnie przez tą gumową zaślepkę trzeba przeciągnąć druta, aby tym drutem wyprowadzić miękki przewód elektryczny. Tak to wygląda z wnętrza kabiny. Aby wyglądało to profesjonalnie, można ten przewód poprowadzić przez wolne miejsce na tym złączu.
Zanim odpalimy silnik, wszystkie lampki powinny wyświetlić się, dając nam znać, że żarówki nie są poprzepalane i gotowe do zasygnalizowania problemów. Tylko nie myślcie sobie, że jestem taki bystry. Podpatrzyłem to na brickboard kropka com. Jest to strona właścicieli i sympatyków samochodów Volvo. Polecam.